Siema, Lego, to kolejny odcinek z Lego Batmana. Robimy ostatni epizod fabularny po stronie Batmana. Ostatnie 5 poziomów związane z Jokerem, więc <laughs> o, będzie ciekawie. Sobie zobaczmy tą misję, co tutaj mamy pierwszą. Joker's Home Turf, niech będzie. Story aktywujemy. I kto by... A, cutscenka, no tak. A wam jeśli odcinek się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i suba i no, i oglądamy. No proszę, strach na wróble nawet jest. Joker coś tam pisze. <laughs> Mhm. No dobra, Jervis Tetch, aka The Matha. Nie pamiętam tego chłopa, nie wiem, kto to jest, nie? Nie kojarzę go w ogóle. Co? Criminal, dobra. Inspirował się The Lunacy of Alice Adventures in Wonder. <laughs> Alicja w Krainie Czarów, chłop się tym inspirował, nie wierzę, no w sumie widać trochę. No dobra, zobaczymy, co to będzie. Bo nie pamiętam tego poziomu, tak szczerze, nie wiem, co tu będzie. Dzwoneczek wrół. Alfred przyszedł. Ale rakieta. A jeszcze większą. Aha. Już tutaj kradną złole, te beczki cholerne. O, jest i Joker. Ten już leci, ten czeka na Robina. O kurde. Ups. Wow. Po prostu wow.
No dobra. Joker's Home Turf. I co my tu mamy w takim razie? O, tu jakieś beczki, nie beczki, gazy wybuchowe i inne rzeczy. Ile ich tam jest, ej, Boże. Cyk, rozwalamy tą bramę tej i wchodzimy jak do siebie. Siemano. Cyk, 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 cyk. Ale se kombo ponabijam, ja cię. Kurde. To już mi kombo znikło, ale to krótko trwa tej. Ja cię. Dobra, cyk. Od razu waszą dwójkę się zbije. I mamy spokój. I co? A to się tak podświetla. Nie, to też się podświetla. Dobra, to nic nie jest ważnego tak do zniszczenia, okej. Tutaj coś jest? Nic, tam jest kolejny jakiś etap, cholera. Dobra, tu mogę klocki pozbierać, nic tu do budowy nie ma. A to mogę sobie jeszcze doniszczyć. Okej, okej. Tam dla Robina coś jest. A, podpory trzeba będzie zniszczyć, spoko, no to lecimy. Klocki są, wszystko się poniszczyło tak jak powinno, budujemy w takim razie. No i Robin dostanie ten swój strój, właśnie, pożeracza klocków, <laughs> powiedzmy. I 25 klocków muszę tutaj wyżulić, ta? Oho. No dobra. No to już mamy, więc w sumie, dobra, to się połknie. Jest 5. Tutaj z tego pewnie też będą. Albo i nie. Tam były jeszcze na starcie. To się podniesie. Tamte. Cyk, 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 cyk. Już mamy 20, zostało tylko 5. O, no i bueno. To tutaj będą już. Cyk, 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 cyk. 25 równe, ideolo. Dobra, zaczynamy. Nagrywa się to, nagrywa się to. I co my z tego zbudujemy? Aha, stateczek. No dobra, dobra, dobra. <gasps> Mogę se wyczyścić te pola maziowe, toksyczne. Lecimy. Bueno, idealnie. A to jeszcze se wrócę tu, poczyszczę, bo czemu by nie? Też by się przydało. <laughs> Zajebiście, najlepsza zabawa tej. Cyk, cyk, cyk. Idealnie, idealnie. Tutaj jeszcze, pięknie. Oczyszczamy to miasto, oczyszczamy. Dobra, i teraz tam przypłynąć i to przeczyścić. No to lecimy. No tam na górze jest coś do budowy. O, to ciekawe. Pyk, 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 pyk. Jeszcze tutaj te dwa się ogarnie. Oho! Wywalili mnie z tego, serio, wywalać. Razy dwa tysiaczek, pięknie. Tu cyk. Dobra. I tyle. To gdzie teraz tutaj mamy dojść? Są tu jakieś klocki.
Tyk, tyk, tyk. A, drabinka, dobra, dobra, dobra. Spoko. Znaczy drabinka, no takie poręcze po prostu. Tutaj co jest grane? A, ja tu muszę tym statkiem tu wlecieć. Dobra, wait. Dawaj mi to. Zbieraj te ostatnie tutaj. Dobra. Ściśnięte. I teraz co mi to da w sumie, jak tutaj podjadę? To jest jeszcze zablokowane, no serio? Dobra, luj, niech będzie. Czyli tu, tu, tu. Na górę. Idealnie. Poniszczmy te barierki. Dla Batmana strój, więc jeszcze lepiej. Co to będzie? Aha, lotnik, dobra. Niechaj będzie. Robin niech tu od razu tutaj przyjdzie, te klocki pozbiera. Nie doskoczył, ja nie wierzę. Dobra. Lecisz na górę, mordo. I zbieraj. Trzy tam na dole były? Tam są. Dobra, to se przeskocz tu. To se zbuduj. Nie wiem, po co mi ten strój był. Pewnie tam później będzie potrzebny. Znajdź życie. Cyk, dobra, tysiaczek dla mnie. A, tutaj jest potrzebny, no tak. Żeby Robin mógł się przedostać tu. No i idealnie, chodź, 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 mordo. Kolejne klocki dla ciebie tu są, tu potrzebuję Robina. Albo... Nie, nie mogę na tym stanąć, serio? I ja cię, tutaj potrzebuję tego wybuchowego, bo inaczej tego nie zdobędę. No i luj, dobra. To Robin, podejdź mi tu jeszcze na chwilę, zbierz te klocki. Bueno, teraz tutaj niech Batman skoczy. Aha! Pff, to było dziwne, ale dobra, zadziałało. Poniszczmy tych tutaj wrogów. Razy 10 kasa, to mi się podoba. Już nie ma, ale tu krótki czas jest tego i ja nie wierzę. Jesteśmy w środku. Gdzie teraz? Aha, tutaj. Po prostu to trzeba ubić. I co my tu mamy? Kolejne klocki. No. Dobra. Wciśnięte. To mogę wywalić. Chyba? Tak. A zanim to wywalę, ja tam Batmanem podlecę. A, proszę, proszę. Ma się ten łeb, no. I jedno wywalone. Okej. Teraz... Nie, czemu ty spadłeś na dół? Ale dobra, Louis, są schody, to jeszcze to jest dobrze. Na szczęście wrócę tam na górę. Tego tysioka. Gdzie tysiok razy 10, cholera. Ale bogactwo. Co on?
On się może wspinać na takie rzeczy? XD, nawet nie wiedziałem, że to takie mechaniki są w tej grze. Dobra, to się też zrzuci. Tu proszę to zepchnąć. Idealnie. Cyk, cyk. Ue, dobra. Ile mam tych klocków? 17. Mhm. Nie no, zajebiście. Tutaj ile z tego zdobędę? 26. No i idealno. Nawet więcej niż potrzebuję. Dobra. Helikopter? Jakiś taki specjalny ten helikopter. Co? Aha! XD, no to nieźle. Dobra, teraz mogę sobie wziąć to. Podjedziemy tym tu, zbierzemy ten śluz. I będzie bueno. Tu driftem, cyk i zbieramy, zbieramy. Do fulla, do fulla. Cudownie, cudownie. Zbierać, zbierać, zbierać. Cyk, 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 cyk. Jeszcze tu jeden. Idealnie. O, i teraz to się otworzyło w końcu, dobra. I idziemy tam zobaczyć, co tam się dzieje, co to jest. Co ja za to dostanę w sumie. Cyk, dobra. O kurde. Jechać tym to już szybciej bym chodził chyba tej. Albo może i nie. Dawaj, o kurde, ściana. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Batman, zobaczymy, co dostaniemy za to. Ej, ja tu jestem. O, dobra. Aha! <laughs> Serio. Dobra, mini zestaw może być. No, ja tam nie narzekam, no. Mi się podoba. To lecimy teraz na drugą stronę i na drugą i przez bramę. I zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. O, dobra, to mogę sobie zniszczyć? Mogę, wow. Tutaj chyba tego nie zdobędę. Tu są jeszcze klocki. To wezmę sobie na przyszłość. One się przydadzą. Tutaj są jeszcze dwa. Tu są kolejne, tu jest pan zagadka potrzebny, to tam tego nie zrobię. Dawaj, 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 zbieraj to, zbieraj to. Tu już nic nie ma. Nie ma, aha. Myślałem, że znowu będzie kasa. A co to jest tutaj?
Nie wiem. Jakiś wiatraczek, kurde, z czymś? Pogmatwane to trochę. Dobra, tu kolejne. Bueno. Odpalamy. Brama ruszyła, wchodzimy do środka. A tu jeszcze... Wow, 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 nie za dużo was? Cyk, cyk, cyk. Dobra. Łe, jeszcze na górze są gdzieś. Jak mam się na górę dostać? A, tędy. Dobra, idę po was. Badziewia. Ło, aha. Cyk, wywalony. Dobrze, dobrze. To spychamy. Raz. Dwa. Dobra. Teraz tu. Tu. Tu na górę. Spychamy trzecie. Cudownie, cudownie. I co mi to daje? Nic mi to nie daje. A to najpierw zbudować, dobra. Leży. Leży. Razy 4 kasa. Podoba mi się. Wywalaj. Ja tu buduję samochodzik, tak. No nie pozwolą mi. Dobra. I ostatni, czyli taran. <laughs> Nie, to jest wózek widłowy. I ja nie wierzę. Dobra, dawać mi ten wózek widłowy. Co ja mam zrobić? Wow! Mogę tak taranować. Po co mi ten wózek widłowy, ja się pytam. Oj, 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 było blisko. Coś tu podnieść mogę w ogóle? Nie wydaje mi się, jedynie mogę tu taranować. Dobra. To jest chyba też do budowy. Na razie sobie... Co to jest? Platforma. Cyk. Co ja zrobiłem teraz? Nie no, to tu nadal jest. Tu mogę na dół zejść? O, nie mogę! Dobra, dobra. Aha, i teraz tutaj coś się, dobra. A, drabina, okej. Niech będzie. Za chwilę będzie True Hero, więc zajebiście. 100%. A, tutaj jest to. A to wyłączyłem, okej. To już ma sens. I teraz tu drugie wyłączamy. No i ideolo. A ja idę po wózek, bo ten wózek coś czuję, że się przyda. Jeszcze. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tu. Nio. Tego nie zniszczę. No to jadymy. Wózeczkiem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Przejadę przez to, przejadę, wywalać. Aha. Mi zniszczyli, nawet ich nie przejechałem. Nie podoba mi się to. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Ale cudownie. Dobra, razy 10 oczywiście się nie udało. To tyle, jeśli chodzi o to. Wyskakujemy. Tutaj to trzeba zbudować. Czemu nie mogę tego... Co? Że co? Tu mogę sobie doskoczyć. Zbudować to. I już mogę? Tak, już mogę. Aha. Aha, ty. I gdzie ja to muszę dać? A, muszę te dwa zapełnić, okej. To już kumam, już kumam. A to jedno wystarczyło, dobra. To na luzie. A gdzie jest Robin? Zniknął gdzieś. No nie wierzę w niego. No nie... O, przecież skoczyłem. Dobra. Gdzie ja lecę? Gdzie ja jestem? Tutaj cyk. A, most robimy, dobra. Most się postawił. Teraz tak, bierzemy nasz wehikuł piękny i jadymy. Ile was tu? No kurde, nie za dużo. Cyk, cyk. Razy 7, super hero. Cudnie. Co teraz? Wózkiem na górę. Czy nie, tutaj. Okej. Się udało. Bezpiecznie, cudownie. O, to schodzi na dół, dobra. Już myślałem, że nie. I na górę. Siemano, chłopaki. Cyk, cyk, kolejni dostali. <laughs> Ci tutaj nie wiadomo co robią. I idziemy dalej. Robina gdzieś zgubiłem, nie wiem gdzie on się podział. Po prostu gdzieś wyparował. Cyk, dobra, rozwaleni. I to jeszcze nie koniec tego poziomu. O kurde. Pyk, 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 batarang wszedł w ruch. O, wszystkie mi zaznaczyło. Aha, jeden oczywiście został, no tak. Kto by się spodziewał. Cyk, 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 cyk.
Pięknie. Strój magnetyczny. Wchodzimy na górę od razu. Długi ten poziom strasznie, <laughs> trzeba przyznać. Dobra. Przesuwamy. Teraz w tamtą. Dobra, to już działa. Aha, i dobra, most. Tylko części nie ma. Ja cię. Batman, lecisz tam. W sumie kasy już zbierać nie muszę. Kolejni. Ja ci, ile was tu? Cyk. Leży. Bueno, budujemy. Budujemy, budujemy, bo trzeba iść po tego złola jakiegoś tej. Pana chomika, czy co to jest tej. Oczywiście cała kasa poszła do tego kwasu na dole, nie no. Fajnie. Chodź, Robin, chodź, idziemy. Po tego chłopa. O, tu coś do przekręcenia. Czy oni już... A nie, brama do otwarcia, dobra. To na luzie. Czyżby to już było spotkanie finalne z nim i go pokonać tylko? Tak, mamy to. Zrzucił go tej i tyle. Mad Hatter. Dużo HP to on nie ma. Tylko jak się do niego dostać? A. Okej, okej. A, tutaj przyszedł sam do mnie. XD. No dobra. Mi się podoba. Już 2 HP stracił. <laughs> Znowu poszedł na górę. Nic nie kliknął, o dziwo. A nie, coś tam klika. Dobra, pójdźmy na razie tutaj, Robinem. No, na górę się wespnij. Dobra. Tutaj to pewnie muszę... O właśnie. Batman, chodź tu. Dawaj, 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 dawaj. Odpalamy pierwsze, wywalimy korki mu. Albo go po prostu spuścimy na dół. Chodź tu. Wywalaj. Aha! On ma kontrolę umysłu, skubany. Tak się będziemy bawić teraz. Dobra, drugi raz i będzie koniec. Więc dobrze. Tylko jak się tu dostać teraz? Aha, dobra. Już wszystko wyjaśnione. Co i jak. O, o. Do góry! Robin, dawaj tu. Czy on umarł od tej bomby? O, jest.
I drugi raz teraz dostanie. Cyk. Jedno HP mu zostało, no kurde. No, i tyle było. O, Joker swoim helikopterkiem już uciekł. I misja ukończona, no i cudownie, o to chodzi. To mi się podoba. 100% zrobione cudownie. Tutaj też kasa, kasa. Minikity jeden miałem tylko. <laughs> No i tyle. Continue story. A, następna będzie Harley Quinn. O cholera. Tak szybko? Nie, to jeszcze cutscenka jest do... Oj, oj, oj. Aha, bo tego porwali. Nie, ja cię. Nawet manekin jest. Nie no, dobre te tortury. Aha. No dobra. Czyli mamy teraz walkę z czasem Little Fun at the Big Top. Ciekawa nazwa misji, ale tutaj sobie skończymy odcinek. Jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i suba. I widzimy się w następnych odcinkach już jutro. Na razie.